Piwne wieści z wódką dwa. Jedziemy.
Dziś gramy w Far Cry'a trzy na kooperacji.
Po maluchu. Dobra. Po maluchu było. Olej fabułę.
Tak, żeby się dało. A, da się.
Kim grasz? Ja grałem strzelcem.
Ja sabotażysta.
No i dobra, jedziemy. Nie ma opierdalania się.
Tak, i tak. Ania, dobra. Fabuła olana. Idziemy dalej.
No przecież to jest multi tak naprawdę. To i tak chodzi o żenie.
No to jeba.
Do tego żółtego.
Ty jesteś samym przodu? Ty masz tą niebieską koszulkę?
No jak ten, ten pedał strzał. <laughs> Czekaj, a jak się... A, dobra, wiem. O, tu jest jakiś debil.
Drugi, zdjęty. Ja mam wszystko z tą. Masz snajperkę czy coś?
Nie, ja mam rakietnicę.
A, bo ja tam widzę beczkę do...
O, czekaj. Cze...
Poczekaj, strącę tę beczkę. Dobra.
Kurwa, strzelają do mnie.
No raczej. Taka ich praca.
Do tej patrz.
Osłaniam cię od tyłu. Kula w łeb.
Ty...
Ach, pięknie.
Kurwa, nie mam tych medykamentów żadnych.
Trzymaj trójkąt.
Właśnie trzymałem. O, dobra, mam jedno. <laughs> Zapomniałem, że to się trzyma, nie tylko wciska.
Mhm.
Eee... Dobra, teraz zmieniam sobie na rakietnicę. Rudy? To nie ma przyjaciół.
Ja jestem rudym?
O, dobra. Kółkiem. Może ty masz krzywę, Rudy?
Co? Ksywę rudy?
No nie wiem. Kurwa, ja się lepiej schowam. Zajebią. Zajebie ten kurwa syf!
Ja to jakiś Rosjanin, da.
A ja...
Re I am reloading.
W sumie rację. Ja mam nadzieję, że nie jestem Angolem.
O, ja twoją mać.
O, oh yeah!
O, o, dear. O!
Danger. Broń, ja chcę kałasza.
Leci granat.
What is this? Don't do this! <laughs> Jak Hitmanie, nie?
<laughs> Tak.
Don't do this!
Czekaj, gdzieś tu do mnie ściekają, dzięki.
Ja go zdjąłem, tego lamusa.
No, chyba muszę się podleczyć. Gdzie jest mój stan zdrowia w ogóle? A, dobra, już widzę koło radaru.
No.
Ale coś się nie leczę.
Ja, ja miałem, kurde, jedną apteczkę i jak ją zużyłem...
Ale normalnie, słuchaj, grasz na singlu, to możesz w nieskończony sposób sobie, wiesz, bandażować dłonie i wszystkie takie...
Bandaż, nie? No, no, no. O, tutaj mam rakietnicę jakieś chyba.
Zupełnie amunicję.
To jest takie, takie...
Materiały wybuchowe. Wiesz co, ta gra mi w tej chwili przypomina trochę Left four Dead.
Mm, jakby to powiedzieć.
Tam był taki tryb kooperacji, gdzie fale zombie odpierałeś grając we dwóch.
Jeden chciał się przedrzeć za staranie.
Widziałem, widziałem. Gdzieś tu snajper jest, widzę.
O kurwa, snajper. Snajper! Zaraz mi zajebie.
Kółkiem się kryjesz, wiesz, kucasz.
Wiem. Czekaj, ja go z rakietnicy <laughs> przyciągnę.
Znaczy kółkiem, właściwie to, właściwie to B, bo gramy na Xboxie, ale my mamy stare nawyki z, z PlayStation, tak.
Plejki.
I patrz, i mogę się leczyć jednak.
Zajebałem.
Ty, zajebali mnie, wiesz?
Co?
Wlecz mnie. Musisz podejść i mnie chyba wyleczyć, wiesz?
Gdzie ty jesteś?
Reanimacja. O, dzięki.
Masz bolca w dupkę.
<laughs> Ach, szybka szpryca.
Szybka szpryca na, kurwa, na... Dla kibica. Skąd mnie siekano? Kurwa.
Gdzie jesteś w ogóle? Ja jestem za kamieniem się kryję.
Zabił mnie.
O, widzę, że cię zajebali, już lecę. Już, już stoisz. Już ci stoi.
Stoisz, robisz. No to po takiej szprycy jesteś mi wiagrę wstrzyknął.
<laughs> Dobra, idę po, po cichutku. Tam jest snajper, już go ogarniam.
Ile mam kul? Kurwa, tu z góry strzelano do mnie.
Ja zdjąłem snajpera.
Zaraz go zdejmę z rakiety. Gryź gruz, cyganie. Kurwa, nie trafiłem go. Żrej gruz! Popaprańcze. Jejkuś.
Granat gdzieś tam jest, spierdalaj. A, to koło mnie był.
Nie, tu nie tylko ciebie jestem. Ja w ogóle... Nie, no jesteś obok mnie.
Co ty masz, kałasza i rakietnicę, tak?
Znaczy rakietnicę... Tak, tak. Bo kałasza sobie podniosłem, bo miałem wcześniej coś innego.
A, miałeś pistolet automatyczny.
Tak. Nie, chyba karabin.
Karabin, no nieważne.
Nie mam kul do rakietnicy. Znaczy kul.
Cool.
Rakiet. Kul. Te nawyki.
Ja tu próbuję wbić się w teren i szukać guza. Widzę skurwysynów, tną do ciebie, ale już nie muszą.
Widzisz Aresów. <laughs>
Tak.
Kurwa, ale przydałoby się rakiety. Reloading!
They are reloading. O, snajper, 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 kryć się, dostałem, kurwa.
Ja go widzę, zaraz go zdejmę. A żeś mi zasłonił.
Pięknie.
Dostał headshota.
W sumie przyjemnie się tak gra.
Tylko, że się przeschylać.
Co?
O, dostałem chyba rakiety, tak? Nie. Kurwa, nie mam amunicji w ogóle? Nie, nie mówcie. Nie mam w ogóle amunicji, żadnej.
To jak się starasz? To nie było w tym obozie czegoś?
Nie wiem, nie szukałem.
No to się postaraj. Dostałem, dostałem! Mayday!
Czekaj już. Masz.
O, spasiba!
Na pylicę w dupę szprycę.
<laughs> W dupę szprycę.
Kurwa, zaraz mnie zajebią. Pierdalam do kibla.
Też już w sumie z tą amunicją nie mam szału.
Ja nie mam nic już.
Kurwa, na radarze coś powinno być.
No właśnie.
A po trupach nie zbieraliśmy nic?
Właśnie nie wiem.
Nic.
Chyba nie. Jestem w jakimś budynku. Kurwa, ja z czego ja ich zestrzelę?
Trochę... Dobra, ja cię osłaniam.
Pomogę ci.
Snajper do mnie celuje.
To się skryj i ja się ich pozbędę.
Jebany. Kurwa, przez ścianę? Czym się waliło z nożyka?
E, prawą gałkę wciskasz.
A, faktycznie.
Jeszcze mam pistolet, tak.
Czekaj, tu coś... Jest amunicja. Ale to wybuchowa. A jest i zwykła. Mam już. Dobra.
Kurwa, nie mogę...
Wracam do gry.
Nie mogę trafić żadnego kiepa tym pistoletem.
Zajebałem go.
W Jamesa Bonda mi się zachciało bawić.
Jak chcesz, koło mnie jest amunicja.
No właśnie się tam wybiorę. Nie wiem, czy w tamtej budce, w tym, w tym klopie nie znalazłem czegoś tam, coś tam nie leżało. O, jak dobrze. A ten czego tu chciał?
Kurwa, ja z rakietnicą. Zabił mnie. Zabij go. U ulecz mnie, ulecz mnie.
A, widziałeś to? Ty kiepie jebany.
Kurwa ma.
Jeszcze jest następny. No, chyba, że się nie wcelował.
Chyba nie, przeleciało na mnie.
Dobra, zdjąłem go.
Idziemy.
Wiesz co, coś mnie tu męczy, coś w tym klopie było. Nie, sam, sam gruz.
Śmieci. Sam gruz dla cyganów.
Dla cyganów pamiątka.
Czerwo...
Nie, wiesz co, nie odstawiaj mnie tak, poczekaj.
Cygański Czerwony Krzyż.
Ta. <laughs>
Mm.
Uważaj, skurwysyn.
Kurwa, zagapiłem się na kamerę, ile minut już.
Pierdol ile minut. Ale grafika dobrze wygląda mimo wszystko, mimo split screena, nie?
No, no. W ogóle tak właśnie nie ma cięć, nie? Bo na P S dwa szczególnie to się dawało we znaki, nie?
No. Ale tu na Xboxie też w niektórych grach jest tak, że kurczę włączasz split screena.
Ty zobacz, jak walę headshoty, nawet sam siebie nie poznaję.
No widzisz?
Żryjcie gruz! Kurwa. Cyga...
Bardzo wygodne jest sterowanie.
Cygany do Rumunii!
Ogólnie, ogólnie gra, gra jest bardzo fajnie wyważona i jest no, miodna po prostu.
Kurwa, ładuj to w pedale.
Oho, leczymy, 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 bo mnie zajebią, zajebali.
A, nie uleczyłem cię.
Nope.
Nope.
Ale to najpierw ich zabij, dopiero potem do mnie podejdź.
Nie, bo się nie upyla.
No chuj, po ptokach. Ty też się lecz. Nawet skryj się za tym kamerę. Ej chuj. No i, no i po ptokach.
Dziękuję. Dobranoc.